To, co usłyszałem będąc w Brukseli, to że sama spłata zadłużenia covidowego, czyli tych tak zwanych krajowych planów odbudowy i tego programu Next Generation E U, zbliża się w tej chwili do dwudziestu procent unijnych wydatków. Jeżeli to jest prawda, to oznacza, że trzeba ciąć inne wydatki po to, żeby to zadłużenie spłacać. Lewica i duża część głównego nurtu wciska obywatelom ciemnotę, że można się zadłużać bez granic i że to jest nieszkodliwe, a nawet pożyteczne. Polska nie jest tak bogatym krajem. Unia Europejska również nie ma swoich własnych funduszy. W związku z czym, jeżeli Polska czy Unia Europejska, czyli, czyli organizmy, które nie mają dość kapitału, zaczynają ten kapitał pożyczać, to muszą później od niego płacić odsetki.
Dobrze, jeżeli Unia Europejska będzie pożyczać na kolejne cele.
I zwracam uwagę, że już w tej chwili spłata odsetek od zadłużenia w naszym budżecie stanowi większą pozycję niż kiedykolwiek wcześniej, czyli w każdym rocznym budżecie mniej pieniędzy wydamy na inne rzeczy. Więc ci, którzy mówią zadłużajmy się, zadłużajmy, to nie ma problemu, to oni mówią też, nie wydawajmy inne rzeczy, wydawajmy na odsetki, transferujmy dochody podatkowe do banków, do instytucji finansowych międzynarodowych, bo to one nam pożyczają.